Siemanko, cześć, witajcie, ja jestem Baz, a to jest drugi odcinek serwera Revoria i na początek chciałbym was standardowo zaprosić do mojego Snapchata, którego znajdziecie gdzieś tutaj po prawej, lewej stronie, no nie wiem, gdzie się tu pojawi teraz i również w opisie pod filmikiem. Tak samo chciałem was zaprosić na moją stronę dotyczącą obstawiania i analizowania meczy w C S ie. Słuchajcie, jeżeli się tym interesujecie, również was zapraszam bardzo serdecz-, serdecznie na taką stronę. Już się na początku filmiku pomyliłem, więc nie fajnie. Też macie tutaj y, pod filmikiem ładnie opis. Okej, słuchajcie, na początku powiem wam, dlaczego jest taki przeskok. Mianowicie chodzi o to, że musiałem formatować komputer i straciłem sporo materiału. Tam wyszły chyba dwa odcinki z tego by wyszły, tam było chyba trzydzieści minut nagrane materiału. No ale no niestety musiałem formatować, tak więc mamy poziom, jak widzicie, aktualnie sto trzydziesty piąty. Oddajemy jakieś tam misje, tutaj macie w tle, wszystko wam leci ładnie. A ja sobie trochę pomówię, ponieważ myślę, że ten odcinek jest po to, słuchajcie. Następny odcinek będzie nagrywany już normalnie, bez dogrywanego głosu, bez niczego, już wszystko ogarnięte jest, więc będzie to wyglądało tak, jak wyglądać powinno i myślę, że będzie to mimo wszystko lepsze, słuchajcie. Myślałem, że takie dogrywanie głosu jest lepsze, ale teraz zmieniłem zdanie i już wiem, że na pewno lepsze nie jest. Tak więc słuchajcie, tutaj mamy robienie misji metinologii trójeczki. Jeśli chodzi o tą misję, no to znajdziecie metiny w kryjówce baronówny, tamte pajęcze jajeczka, czy jak to się nazywało te metiny, a także na piekielnych katakumbach, chyba tak się to nazywa. Chodzi tutaj wiadomo o Azraelka, nie? Tu są metiny nieumarłych, tam są pajęcze jajka, trzeba ich zbić po dwadzieścia sztuk. Metinów nieumarłych chyba respi się, to znaczy nie respi, tylko na, na tej komnacie, na tym, na tych katakumbach, nie na komnacie, no myli mi się ciągle to, ale mniejsza. Znajdziecie chyba pięć sztuk, tak samo znajdziecie pajęczych jajeczek pięć sztuk, bądź sześć, no nie wiem, tak czy siak cztery razy musicie pójść i tą misję wam wtedy zaliczy. Słuchajcie, kolejna sprawa jest taka, że miał być nowy mikrofon, miało być wszystko spoko, miało być pięknie i ja o tym wiem, no ale niestety wyszło tak jak wyszło, mianowicie kupiłem sobie mikrofon. Oczywiście czytałem najpierw opinię, no wiadomo, jak się coś kupuje, trzeba znać jakąś opinię na ten temat. No ale byłem głupi, że tak powiem. I tej opinii nie czytałem tak, jak powinienem czytać. Dlaczego? Słuchajcie, dlatego, że myślałem, że jest to mikrofon tylko i wyłącznie pod U S B. Tutaj w tle oczywiście lecą jakieś tam misje, materiały, tam byle jakie, wiecie o co chodzi. Coś, żeby było po prostu, żebym ja mógł sobie pogadać, żebyś, żebyście wy mogli pooglądać, żebyście wiedzieli, co się dzieje na serwerze aktualnie, na moim koncie. A ja pogadam, bo to jest teraz dla mnie najważniejsze. I słuchajcie, kupiłem ten mikrofon. To znaczy, dobra, jeszcze wróćmy trochę do tej historii, wróćmy do tego, że zamawiam ten mikrofon dopiero. Zamówiłem ten mikrofon tam na Allegro, bo tam zamawiam zawsze w sumie wszystko. No i tak czytałem ten opis. Myślę sobie, okej, dobra, jest fajnie. Jest mikrofon, który chciałbym mieć.
I sobie tak myślę, kurczę, no przyjedzie mi, będzie w końcu jakaś lepsza jakość audio, będzie wszystko lepiej, piękniej, wiecie, będzie już po prostu zajebiście wszystko. No i okej. I tak właśnie czytam, czytam, wszystko piszę, okej, mikrofon U S B, wszystko spoko. No to mówię, dobra, zamawiam. To znaczy, no nie pisało to na aukcji na Allegro, tylko ogólnie, że jest to jeden z lepszych mikrofonów pod U S B, tak? No i okej, tak wlazłem na tą aukcję, czytam, no i tam nic takiego nie piszę, co nie, nie ma nic tam specjalnego, po prostu mikrofon, okej, jakiś tam pojemnik do tego, wiadomo, żeby ładnie wyglądało. No i dobra, to zamówiłem sobie, no i tam zamówiłem chyba w piątek. Tak jest piątek, poniedziałek, piszę tam es em es-a w szko- ze szkoły do mamy. Słuchaj, mamo, jest już ten, paczka mi przyjechała? Mama mówi, okej, tak, przyjechała. No to sobie myślę, dobra, dzisiaj będzie zajebiście, przyjadę do domu, nagram jakiś w końcu materiał, będzie wszystko dobrze. To miałem chyba dograć tylko dźwięk do materiału, więc to było tak, że miałem dograć dźwięk, a nie nagrać materiał, ale okej, mniejsza, słuchajcie. No i dobra, miałem nagrać ten dźwięk, przyjeżdżam do domu, wiadomo, jakiś tam obiad sobie zjadłem, nie będę tak szczegółów wzgłębiał. No i okej, przyszła pora na rozpakowanie tego mikrofonu. No to biorę paczuszkę, oczywiście, co nie. No i tak otwieram tą paczkę i tak myślę sobie, kurwa, gdzie jest jakiś kabel? Tak patrzę, takie wejście jest dziwne, z tyłu takie, no takie trzy dzióbki. Tak myślę, o cholerę tu chodzi, nie? No i tak myślę, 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 szukam tego kabla po tej pat-, paczce całej. No kurczę, ale nie ma, no to co ja mam zrobić teraz? No i wchodzę na neta, co się okazuje, słuchajcie, tego mikrofonu są dwa jakby rodzaje. Pierwszy jest taki typowy pod jakieś tam studio, to są kable X L S chyba, tak się nazywają. Takie trzy dzióbki, takie wtyki. No a drugi jest pod U S B. No i wziąłem, kurczę, no oczywiście z moim szczęściem nie tego co trzeba. Wziąłem z tymi, z tym wejściem pod X L S-a. Niech to się inaczej nazywa, to nie wiem, słuchajcie, to przepraszam za pomyłkę, jakoś mi tak coś świta X L S, nie wiem o co chodzi. No ale mniejsza, no i co, no i lipa jest teraz, żeby teraz go podłączyć, potrzebuję kupić, dokupić sprzęt o wartości jakieś pięćset złotych, być może nawet więcej. Więc słuchajcie, za te pieniądze ja sobie kupię Blue Yeti i będzie jeszcze lepiej, bez żadnego kombinowania. Więc jeśli sobie tylko na to dozbieram, to od razu kupimy Blue Yeti, nie będę się bawił w jakieś przejściówki. Ten mikrofon, nie wiem, słuchajcie, nie będę go oddawał do sklepu, tak, no bo mi tak głupio, bo to w sumie jest przez moją głupotę. Nie będę nic odsyłał. Więc zajmiemy się tylko... Co ja mówię? Czekajcie, bo się pogubiłem. Aha, dobra. Więc ten mikrofon, nie wiem, może oddam w jakimś konkursiku, słuchajcie, może komuś się przyda, jeśli się nawet nie przyda, no to może ktoś sobie sprzeda, bo będzie miał z tego naprawdę kupę kasy. On jest w ogóle, no tylko trzymany w ręku, ciężki jest skurczybyk. Wszystko oryginalne, nie, gwarancja tam yy, na dwa lata chyba, tak jest, na dwa lata. Więc myślę, że jak zrobię jakiś konkursik, to będzie on do wygrania i ktoś, ktoś myślę, zrobi sobie z niego jakiś pożytek, nawet jeśli nie będzie używał, sobie sprzeda i zawsze jakaś kasa tam wpadnie. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o Revorię, tak, przejdźmy do Revorii. Ogólnie Po tych czterech, pięciu, sześciu dniach, no nie pamiętam ile dokładnie gram teraz, mogę stwierdzić kilka rzeczy. Mianowicie, słuchajcie, jest to serwer typowo taki pod dungeony. Tutaj trzeba kupę czasu spędzić na dungeonach. Trzeba dropić cholernie dużo ulepek. Jest to trochę takie monotonne, ale w sumie przyjemne. Dlaczego? Ponieważ serwer jest fajny, przyjemny. Oczywiście zobaczcie, tutaj macie jakieś tam klipy, tak? Tu jeszcze biję mało, ponieważ mam tu ekwipunek na poziom setny dopiero. I dopiero w tym odcinku będę przerabiał na poziom sto czterdziesty. Oczywiście chodzi, mówię tu o ekwipunku do P V, do expa, nie do P V P, do expa. I słuchajcie, przerobiłem sobie taki malutki spoiler, bo no myślę, że mogę o tym powiedzieć. Przerobiłem sobie ten ekwipunek cały na sto czterdziesty poziom, łącznie z dzwonem. Tutaj macie, próbowałem, ale tu było się okazało, że ten dzwon był na poziom większy, na sto czterdziesty piąty, nie na sto czterdziesty. No i okej, dobra, no wróćmy do sedna sprawy, mianowicie przerobiłem sobie ten ekwipunek na poziom sto czterdziesty i co się okazało, słuchajcie, okazało się, że moje hity, tak dajmy to marmurek, bądź, no nie wiem, na przykład bicie z konia, wzrosło o pięćdziesiąt procent, słuchajcie. Nie, nie jakie pięćdziesiąt procent, o sto procent, tak, biłem sto osiemdziesiąt ka, sto osiemdziesiąt ka biłem ze zwiększeniem ataku, a teraz biję trzysta czterdzieści ze zwiększeniem w te, te same metiny, więc powiem tak, o, jeśli chcecie dropić szybko i przyjemnie, polecam robić ekwipunek do expa, jest to chyba najlepsza rzecz, którą można zrobić tutaj na serwerze. Tak jak mówię, słuchajcie, ten odcinek jest takim odcinkiem, żeby coś było, wiadomo. Jest taka pogadanka luźna, tam wiecie, tu leci jakieś materiały, lecą ulepszania tego ekwipunku, nie dropienia. Takie nic, nic konkretnego w sumie. I następny odcinek zaczniemy normalnie, mianowicie chodzi mi tu normalnie. Mam na myśli, mówiąc normalnie, to, że będzie to... Nie będzie głosu dogrywanego, o, w ten sposób. Będzie już normalnie mówione w czasie realnym. Tak ładnie chciałem to powiedzieć, kurczę, nie wyszło mi, w czasie realnym nie wyszło mi ładnie. No ale będzie to tak, wiecie, jak zrobione. Będzie to zrobione normalnie, o, w ten sposób. Tak więc słuchajcie, jeszcze sobie teraz pogadam, tylko myślę o czym, co jeszcze miałem tutaj poruszyć jakąś, jaką kwestię. Mm-hmm. Aha, słuchajcie, miałem poruszyć kwestię tego, że te odcinki się tak pojawiają, miały się pojawiać tak regularnie dość, pojawiają się taki w kratkę, że tak powiem, jak widzicie teraz dopiero był odcinek w piątek, następny jest dopiero w środę i tak lata to. Słuchajcie, jest to moja wina, w stu procentach moja wina, ja się do tego przyznaję. Ogólnie przepraszam w sumie za to, ponieważ jest to też przez moją głupotę, no bo przypadkowo, no mówię, no może nie przez głupotę, ale przez to, że nie mam zbytnio szczęścia i zawsze coś wypada, typu jakieś formaty, nie formaty. Tak miałbym już tych odcinków zdecydowanie więcej, ponieważ mówię, miałem nagrane trzydzieści minut materiału, czyli to już było zmontowane, zostało tylko dograć głos i wrzucić na YouTube'a, słuchajcie. No i niestety mi się wtedy popsuł komputer, no i musiałem formatować i tak wyszło, no to nic na to nie poradzę, słuchajcie. Jeśli chodzi o wrzucanie tych filmików, to już nie mam problemu z wrzucaniem filmików, to jest wszystko poprawione. Jeśli chodzi o jakość audio, miało być no poprawione, no ale no niestety wyszło jak zawsze, czyli y, mam pecha. No ale też w sumie nieważne, słuchajcie, jakoś sobie z tym poradzimy. W sumie na tym mikrofonie ta jakość jest nawet taka fajna. Myślałem na początku, że na tym mikrofonie się to nie nada. To jest mikrofon, też mam na U S B, więc w sumie nie ma tragedii. On jest taki, no w sumie dość tani, ale no jak słyszycie, nie ma tragedii wcale. No bo już przed tym powiedziałem, nie ma tragedii, mówię drugi raz. Dupy nie urywa, no ale też wiadomo, nie jest jakiś tam gówniany, nie jest z pierwszej lepszej łapanki, taki dość fajny. Mi się na nim fajnie nagrywa, tylko taki leciutki, słuchajcie, jak podniosłem ten nowy, który mi przyjechał, taki już bardziej profesjonalny, to kurczę, nie wiem, skurczybyk z dwa kilo ważył, a ten to jest, nie wiem, kilkadziesiąt gram, kilkaset gram, no kilkadziesiąt może nie, ale kilkaset gram będzie ważył. Taka mała pierdoła. Dobra, słuchajcie, nieważna jest teraz, nieważna jest teraz ta jakość. Jak widać tutaj, teraz może tak przejdźmy płynnie do tego, że będę komentował to, co się dzieje mniej więcej na ekranie. Tutaj mam ulepszanie, słuchajcie, ulepszyłem sobie wachlarz, zobaczcie, jaki zajebisty. Jest fajnie, teraz nie pamiętam, co tu robiłem. <laughs> Nie, dobra, to jest głupie. Tak nie będziemy robili. To potrzebowałem ulepszaczy na przerobienie tego dzwonku na poziom sto czterdziesty piąty, no ale pięć, pierw słuchajcie, no co mi z ulepszaczek, nie mam poziomu wymaganego, nie? Więc pierw tutaj poszedłem sobie wbić ten sto czterdziesty piąty poziom, z tego co pamiętam. Ulepszacze tutaj widać, na nic nie miałem ulepszaczy, kompletnie na nic. I znowu dungeony, słuchajcie, na tych dungeonach to ja w sumie wszystkie to, ten czas, co przeznaczyłem na te odcinki, no dropienie, no to wszystko spędziłem na dungeonach, na niczym więcej. Ciągle dungeony, trochę takie mówię, monotonne to jest, ale w sumie fajne. Fajnie jest spędzić czas na tym serwerze, dość przyjemnie. Jak widać tutaj już sobie tą zbrojkę ulepszyłem na poziom trzeci, potrzebowałem te na stronę kamyki, ja sobie to nadrobiłem na spokojnie. I tutaj teraz mam przerabianie na chyba najładniejszą zbroję w Metinie, przynajmniej mi się najbardziej podoba. Zobaczcie sami. Zbroja samuraja. Takie dwa z tyłu samurajskie znaczki. O Jezusie, przepraszam bardzo. Okej, dobra. W sumie jest zajebista. Tu musiałem dropnąć szlachetne kamyki. Lodowe kamyki, czyli w sumie same pierdoły. I teraz mam ulepszanie, słuchajcie, naszego dzwonka. Dzwonka, który daje nam o czterdzieści procent na potwory więcej na maksymalnym poziomie. Słuchajcie, jest to najwięcej, ponieważ ogólnie w ekwipunku na sto czterdziesty poziom w każdym itemie zwiększa się wartość na potwory tylko o dziesięć procent, tu mam aż o czterdzieści procent. Więc jeśli chcecie coś przerabiać jako pierwszy item, żeby zwiększyć swoje obrażenia, to polecam właśnie przerabiać dzwony, bronie, miecze, no wiecie, dwuręczne, no po prostu broń. Broń do expa polecam jako pierwszą przerabiać, ponieważ daje największe bonusy. Później zbrojka daje też tam chyba większe niż dziesięć procent. No i później reszta. Ale jak, jeśli przerabiacie resztę, chcecie taką kolejność mniej więcej fajną znać, to przerabiajcie na początku te itemki, które dają wam dodatkową wartość ataku.
Ponieważ no ona też się zwiększa i to wiadomo, też zwiększa wasze obrażenia. Tutaj następną zbrojką jest taka fajna zbrojka, miałem ją na Teriosie, nie wiem jak ona wygląda na szamance, ponieważ miałem to chyba na surce. Ale na surce mi się podobała, zobaczymy na sto osiemdziesiątym poziomie, czyli myślę, nie wiem, za jakieś dwa odcinki, jak to będzie wyglądało mniej więcej. Myślę, że z tej Revorii, nie wiem, sześć odcinków będzie maksymalny poziom. Będzie wbity w szóstym, siódmym odcinku. Teraz ponoć miałem zwiększyć, więc myślę, że trochę też przeczekam i nagramy gdzieś, nie wiem, dziesięć odcinków z Revorii. Myślę, że no myślę dziesięć będzie ok, tym bardziej, że mi się naprawdę fajnie to na tym serwerze gra. Fajnie mi tu się spędza czas. O Jezu, się za, za, za ten, zadyszałem normalnie. No dobra, słuchajcie, bo to już się odcinek już kończy z tego co widzę. Tak więc jeszcze na końcu sobie chyba tutaj będzie ulepszanie z tego ekwipunku na sto czterdziesty do końca wbijanie na poziom trzeci. Tak jest, teraz właśnie to będziecie widzieli. Zaczęliśmy od tarczy. Ona nam ładnie wlazła. Później kolejnym itemkiem był naszyjnik, który też nam wlazł w sumie za pierwszym razem. I jeszcze hełm, z którym trochę powalczyłem. To były chyba dwa ulepszenia. Tak więc słuchajcie, dzięki za to, że oglądaliście. Trzymajcie się i jeśli coś jest nie tak, no to piszcie mi w komentarzach standardowo. Widzimy się w kolejnym odcinku. Już mam nadzieję lepszym. Trzymajcie się, siemka, cześć i dzięki.